Cześć, jestem Krzysztof Niewiński i witam Cię w moim podcaście LeSS Talks. Rozmawiam o tym, jak skutecznie tworzyć cyfrowe produkty w dużych, wielozespołowych organizacjach. Znajdziesz mnie na YouTube i Spotify pod hasłem LeSS Talks. Zapraszam do słuchania i komentowania. Witaj w kolejnym odcinku podcastu LeSS Talks. Broda już trochę bardziej poważniejsza, w związku z tym czas na poważny temat. Dzisiejszym tematem będzie, jak zdefiniować produkt. Określenie definicji produktu jest pierwszym i niezwykle istotnym krokiem w product developmencie. Z tego względu, że z produktem będzie powiązana wizja produktu, strategia rozwoju produktu, sprzedaż produktu, marketing produktu, ilość potrzebnych specjalistów, które, którzy zbudują ten produkt, w związku z tym wiedza, technologia, persony produktu, czyli profil klienta. Pomaga ona całej organizacji, to jest zespołom inżynieryjnym, marketingowym, sprzedażowym, pracować zgodnie z jednolitym rytmem i rozumieniem tego, co mają stworzyć i wprowadzić na rynek, później co utrzymywać i rozwijać. Bez względu na to, czy startujecie startup, czy rozpoczynacie transformację dużej korporacji, pierwszym krokiem będzie określenie definicji tego, co tworzy wartość dla końcowego klienta. Nazywamy to w LeSS właśnie definicją produktu. Możecie postrzegać tą definicję jako definicję domeny, usługi czy pozycjonowania się waszego biznesu na rynku. I uwaga, w zależności od tego, jaką definicję produktu obierzecie, możecie nieświadomie wytworzyć wiele poważnych problemów w funkcjonowaniu waszej organizacji, włączając w to mm, toksyczne zachowania, wzrost wysiłku realizacji prac, wzrost kosztów, wzrost wysiłku adaptacji do szans rynkowych i ostatecznie stanąć w obliczu niezdolności organizacji do kreowania wartości oraz generowania zysku. W czym jest problem? Spójrzmy na flipchart. Definicja produktu jest to oczywiście pewna abstrakcja, pewna umowna definicja granic odpowiedzialności, czyli określa pewną taką domenę, w której pracują ci wszyscy ludzie, czyli za coś odpowiadają. I w związku z tym można tą definicję produktu określić bardzo szeroko i powiedzieć, ci wszyscy ludzie, wszystkie te działy, tworzymy jedną rzecz, albo można tą definicję w związku z tym precyzyjnie określić wąsko, mówiąc nawet do tego stopnia, że jakiś tam zespół odpowiada za ten konkretny system informatyczny czy komponent.
I to właśnie podejście, wąskie definiowanie produktu jest najbardziej powszechną definicją spotykaną na rynku. Prawdopodobnie też wynika z tego, że całe życie nam mówią, że redukcjonizm to jest właśnie to właściwe podejście, czyli dziel i rządź, podziel na mniejsze i będzie Ci łatwiej tym zarządzać. I teraz kończymy w takiej sytuacji, że mamy tą wąską definicję produktu. No nie daj Boże, żeby to była jeszcze ta definicja techniczna, czyli chodzi o to, że ten zespół ma pewną, pewne granice odpowiedzialności i my mówimy, waszym produktem jest to, na przykład aplikacja mobilna albo właśnie jakiś system informatyczny, albo komponent do jakichś tam spraw bezpieczeństwa czy czegoś takiego. Jeżeli w ten sposób zdefiniujecie produkt, to macie wąską definicję produktu. Wąską oznacza, no, wąska w tym rozumieniu, że jest tam jeden, dwa, może trzy zespoły, czyli jakaś mała grupa ludzi, która za to odpowiada. Typową taką definicją jest to, że jakiś jeden zespół ma coś swojego. My odpowiadamy za to i, mówi, i często się ten zespół mówi, to jest nasz produkt. Dosyć wąsko, skoro tylko macie tam paręset zespołów, czy parędziesiąt, czy paręnaście zespołów, a jeden zespół odpowiada za tą zdefiniowaną domenę i mówi, że to jest produkt. Więc definicja produktu w tym przypadku jest wąska. Jeśli w ten sposób wąsko zdefiniujecie produkt, skutkiem ubocznym jest to, że ten zespół, który będzie chciał realizować jakiś klientocentryczny feature, prawdopodobnie nie będzie w stanie go samodzielnie zrealizować, czyli będzie miał zewnętrzne zależności z, in-, z innymi zespołami. Czyli wąska definicja produktu prowadzi do zewnętrznych zależności z innymi zespołami, czyli jestem zależny od innego zespołu, ja zrobiłem swoją część, ty musisz swoją część, natomiast wszyscy robimy bardzo dużo rzeczy i teraz ten inny zespół na przykład nie był w stanie tego zrobić na czas, albo jeszcze czymś innym bardzo ważnym się zajmował, więc my teraz e, jesteśmy w takiej sytuacji, że no czekamy. Mamy przestój w realizacji feature'a. Z perspektywy feature'a ten feature po prostu leży, czeka na kogoś następnego, żeby ten ktoś następny, następny zespół wykonał pewną swoją część, potem nastąpi jakiś moment integracji tych różnych części i będzie feature zrobiony. Więc te zależności po prostu generują nam przestoje w realizacji feature'a, co ma mm, taki efekt, że jeśli mamy przestoje, to po prostu mamy też długi czas realizacji tego feature'a, czyli długi lead time. Dodatkowo pojawia się coś takiego, że skoro ja czekam na ciebie, ty musisz zrobić tą swoją część i ja jestem od niej zależny, to ja teraz jestem w sytuacji, że ja nic nie robię, czekam. Więc jedną strategią byłoby, dobrze, to ja teraz czekam agresywnie na to i jak najszybciej biorę się za robotę, jak tylko ty skończysz i wtedy natychmiast pracujemy nad tym featurem, raz ty, raz ja, w związku z tym ten lead time będzie krótszy.
Albo, i typowa sytuacja jest taka, że skoro ja jestem zależny, to zaczynam brać się za kolejne rzeczy, bo inaczej pewnie byłbym nieefektywny. Poza tym, no, prawdę mówiąc, to ludzie nie przychodzą do pracy po to, żeby siedzieć i nudzić się i marnować swoje życie. Oczywiście pewnie zdarzają się jakieś tam wyjątki, ale chcemy, e, zmieniamy też firmy tak po to, żeby właśnie dać siebie jak najwięcej i zrobić coś, co ma znaczenie, e, z czego będziemy dumni. Więc bierzemy po prostu kolejną pracę i nadganiamy i chcemy, żeby kolejna rzecz już też nam zajęła i żebyśmy jednak dawali z siebie wszystko, byli efektywni, no tak to nazywamy. I teraz chodzi o to, że te przestoje generują nam po prostu bardzo wysoki W I P, czyli Work in Progress. Jestem zależny od ciebie, więc zacznę pracować nad kolejną rzeczą. Jak ty będziesz zależny ode mnie, no to będziesz pracować nad jakąś tam kolejną rzeczą ze swojej listy zadań. I w ten sposób z perspektywy klientocentrycznych zmian, tych feature'ów, nad którymi pracuje grupa produktowa, czy tam te wszystkie różne zespoły, po prostu jest, powiększa się, ilość feature'ów się, rozgrzebanych się powiększa. To z kolei powoduje, że im więcej jest tematów rozgrzebanych, no naturalnie czas realizacji tych tematów po prostu się wydłuża, ilość interakcji, dodatkowych planowań, koordynacji, synchronizacji, spotkań odnośnie różnych tematów, które teraz są in progress, jest ich bardzo dużo, po prostu powoduje, że no, dużo bardziej się wydłuża ten nasz czas realizacji z perspektywy właśnie pojedynczego feature'a, czyli średni czas, czy średni lead time generalnie jest dłuższy, jeśli W I P jest większy, można by tak powiedzieć. No dobra, są też takie firmy, które mówią, no tak, ale my przeszliśmy taką transformację, mamy zdefiniowane już tam value streamy, czy mamy taką mm, zdefiniowane właśnie klientocentryczne domeny, czy produkty. I też jest taka tendencja na rynku, żeby właśnie dać tym zespołom autonomię, żeby one były w stanie patrzeć na zewnątrz, super, miały klienta płacącego jeszcze, super, i mają zdefiniowany tak produkt właśnie na zewnątrz, na płacącego klienta i mogą go rozwijać, mogą um, patrzeć, jak się ten produkt monetyzuje. Super sytuacja. Natomiast znowu jest taka tendencja, no mamy ten zespół i ten zespół ma produkt, ma, ma, ma super, super teraz klientocentryczny produkt, ale to jest nadal jeden, dwa, może kilka zespołów. My, i, i jakby nadal ta definicja jest dosyć wąska. I teraz jak macie tych zespołów naście lub dziesięć i nagle okazuje się, że ta linia, ten value stream, nie wiem, linia produktowa, biznesowa zawiera tylko kilka tych zespołów, to tych linii, czyli tych definicji, czyli tych produktów, zgodnie z tą wąską definicją, będziecie mieli bardzo wiele. Ta liczba produktów po prostu <clears throat> będzie no, drastycznie urośnie i będzie ich dużo. Jeżeli macie dużo produktów, no to co za tym idzie? No, co najmniej takie dwie rzeczy. Każdy produkt będzie miał swoją listę requestów, żądań, feature'ów i tematów do zrealizowania. No i co gorsza, będzie miał też swoje cele. I teraz mamy jakiegoś tutaj odpowiedzialną osobę, czy zespół, czy zespoły za ten właśnie wąsko zdefiniowany, super klientocentryczny, ale wąsko zdefiniowany produkt. Oni mają swoje cele i teraz to powoduje i swoje kolejki, swoje, swoje backlogi do e, prac do zrealizowania i to powoduje, że się nie za bardzo im opłaca współpracować, dlatego że oczywiście można by tak powiedzieć, Krzysiek, no ale to dogadają się, jeden zespół od drugiego jest zależny, no to przecież można to zaplanować i zarządzić zależnością i oni się dogadają. No ekstra, tylko jak potem popatrzycie, czy oni faktycznie mają swoje cele, czy są rozliczani za te cele, na przykład czy rozliczani są, nie tyle, że za, mogą być rozliczani za realizację celów biznesowych, ale mogą być rozliczani też za wykonanie pewnego zakresu, to to powoduje, że te właściciel tego zdefiniowanego produktu, który ma swój cel, będzie chciał chronić swój cel, będzie chciał no, odnieść sukces w rozumieniu ja zrobiłem swoje zgodnie z kontraktem, czy zgodnie z postawionym celem i tak dalej. Więc oczywiście rzadko kiedy wystąpi sytuacja, w którym jeden lider produktu pójdzie do drugiego lidera produktu i powie, wiesz co, to ja będę nad twoim pracował, masz moje zespoły. Razem wygramy. Nie? Abstrakcyjna sytuacja. Więc e, jeśli mamy, te zespoły mają swoje backlogi, swoje cele, to bardzo długo nad tym pracują i, bo to przecież jest, jest ich, oni za to odpowiadają, e, bardzo mają wysokie skupienie zespołu na swoim, czyli to jest moje, co powoduje, że z czasem e, po prostu ten zespół jest super wyspecjalizowany w tej właśnie wąsko zdefiniowanej domenie. I tutaj e, pojawia się coś takiego, że to nie jest tak, że tych domen, które macie w firmie, teraz, czyli tych produktów, w związku z tym wąsko zdefiniowanych, które macie w firmie, to nie jest tak, że każdy z tych produktów jest tak samo e, ważny i tak samo ważny będzie. Ta ważność będzie się zmieniała. Pojawi się jakaś turbulencja na rynku, pojawia się jakaś szansa. E, też jest cały obszar eksploracji nowych e, zmian, feature'ów, e, potrzeb klientów i tak dalej. Więc kto by miał się tym zająć? Kolejny dział, jakiś kolejny R and D i tak dalej. Więc pewnie znowu byłby przypisany do czegoś, jeszcze byśmy tego, tych, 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 tych zespołów i tych domen mnożyli, każdy miał swój backlog i każdy by się specjalizował. Natomiast w rzeczywistości jest tak, że jakby ważność tej, czy ta, ta szansa na, na rynku się nagle pojawia, ona dotyczy jednej, dwóch, trzech, jakiegoś fragmentu tego naszego obszaru biznesowego i chcielibyśmy, super by było mieć taką zdolność, przesunąć te zespoły, żeby, czy nawet odwrotnie, żeby te zespoły zorientowały się, że pojawiło się coś takiego, co ma dużo większą wartość i moglibyśmy teraz to wziąć. Czyli zmienia się taki globalny priorytet i my naturalnie wchodzimy i bierzemy pracę z tego właśnie globalnego priorytetu. No ale nie jesteśmy w stanie, dlatego że jesteśmy super wyspecjalizowani w naszej wąskiej specjalności i mamy tak zwaną niezdolność zespołu do szybkiej zmiany domeny. Szybkiej, na zasadzie, że to nie jest tak, że oni teraz rok będą się uczyć nowej domeny. Chcielibyśmy, żeby mieli już jakąś wiedzę, żeby ten koszt tej zmiany był niski, żeby oni już szybko, gładko weszli w realizację prac w jakiejś innej domenie i pomogli właśnie innym zespołom, które tam wcześniej już były, te prace zrealizować sprawnie. Zweryfikować, czy te hipotezy faktycznie się potwierdzają, czy tam jest duży wzrost tej inwestycji. Jeśli tak, to maksymalizujemy ten momentum, wszystkie ręce na pokład i sprawdzamy, czy przypadkiem też z czasem w innej domenie nie pojawiła się jakaś szansa rynkowa. I gdybyśmy byli w stanie dopasowywać, czy te zespoły były w stanie dopasowywać się do tego, co aktualnie jest najważniejsze z perspektywy prowadzenia biznesu, no byłaby to fantastyczna sytuacja. Bardzo wysoka adaptacyjność, byśmy powiedzieli. No i teraz mamy tutaj z kolei taką sytuację, że ta wąska definicja produktu doprowadziła nam do, nie, nam do niezdolności zespołu do szybkiej tej zmiany. Wszystko jest, trwa bardzo długo, no i koniec końców, ja to tak podkreślę, powoduje ta sytuacja to, czyli to zdefiniowanie, wąskie zdefiniowanie produktu, że powoli dostarczamy niewłaściwe feature'y. Nie mamy zdolności uczenia się, czyli nie mamy zdolności weryfikowania, czy to, co te zmiany, które wprowadzamy w produkt, to są te właściwe. Nie mamy zdolności tych zespołów w ogóle do zobaczenia tego, co jest globalnie teraz najważniejsze. W związku z tym nie mogą się te zespoły przełączyć. Po pierwsze tego nie widzą, po drugie nie są w stanie, bo się bardzo wyspecjalizowały. I nie wiem, czy to jest to, co chcieliście optymalizować. Wolne dostarczanie niewłaściwych feature'ów. Przynajmniej wszyscy są zajęci. Byśmy, niektórzy by powiedzieli, no i są bardzo efektywni. No to ta definicja efektywności tu się może różnić, w szczególności w firmach produktowych. Product development ma tą cechę, że eksploruje tą wartość i w tym układzie, gdzie ta definicja produktu jest wąska, następuje bardzo dużo lokalnej optymalizacji. Wszyscy non-stop są zajęci, nie ma nauki, nie ma szybkich cyklów eksploracji tej wartości, nie ma przełączania się na to, co aktualnie dla prowadzenia naszego biznesu ma największy sens. A zatem, jaka definicja produktu ograniczyłaby tą lokalną optymalizację, podziały, zwiększyłaby elastyczność organizacji, podniosłaby prędkość realizacji prac, prędkość uczenia się i zdolność zespołów do przełączania się na to, co aktualnie jest najważniejsze dla prowadzenia waszego biznesu? Na pewno już to czujecie, że odpowiedzią jest szersza definicja produktu, nastawiona na zewnątrz organizacji, na płacącego odbiorcę. Ta szeroka definicja produktu no, mogła być, być tak szeroka aż do granic waszej organizacji. Wówczas skutkowałaby tym, że mielibyście jeden backlog produktu, wspólne cele produktu, jednego właściciela tego produktu, upełnomocnionego, postawionego do podejmowania strategicznych decyzji. Pomogłaby całej organizacji, zespołom inżynieryjnym, marketingowym, sprzedażowym pracować zgodnie z jednym zrozumieniem tego, na co mają, co mają stworzyć, wprowadzić na rynek, co rozwijać, utrzymywać. Przykłady takich definicji szerokich to na przykład autonomiczna jazda, czyli definicja produktu jednego dużego obszaru produktowego R and D w B M W, albo łączność, tak jak mówiłem. Jednym, jedna taka ciekawostka z firmy, w której pracowałem. Firma zajmowała się telekomunikacją i mediami, określiła, że szeroką definicją produktu mogłoby być właśnie media i rozrywka. To z kolei spowodowałoby, że taka definicja szeroka wchłonęłaby w zasadzie całą czy prawie całą organizację. Wszystkie zespoły, działy funkcjonowałyby w jednym rytmie, żeby osiągnąć wspólny cel związany z świadczeniem wszystkim klientom usług właśnie związanych z telekomunikacją i rozrywką. Innym przykładem definicji, szerokiej definicji produktu, która przy okazji byłaby bardziej praktyczna, to są na przykład płatności. Pod warunkiem, że cała firma zajmuje się płatnościami. Oczywiście można by powiedzieć, że taka definicja, no tak, to jest jakiś kawałek e, zdolności tego całego produktu, zdolności do płacenia, czyli produkt jest gdzieś dalej. Można by tak powiedzieć. Jeżeli firma zajmuje się tylko i wyłącznie płatnościami, to mówimy, no tak, to zawężamy troszkę tą definicję, żeby nadal była szeroka z perspektywy prowadzenia biznes, naszego biznesu. Ona jest szeroka, wchłania wiele działów i zespołów do tego, żeby właśnie zajmować się wieloma płatnościami, różnego typu płatnościami. Natomiast jesteśmy częścią na pewno czegoś większego, na przykład sklepu. Można by powiedzieć, że jakaś firma, która zajmuje się właśnie budowaniem tego sklepu, czy można by to ładniej nazwać, na przykład, nie wiem, proste zakupy, mogłaby wchłonąć taką cyfrową płatność, czyli firmę zajmującą się właśnie tymi płatnościami cyfrowymi na przykład do siebie i powiedzieć, my teraz mamy tą definicję produktu na tyle szeroką, że wchłaniamy wiele różnych zdolności, jesteśmy sklepem, czy tam właśnie tymi prostymi zakupami. Tą naszą misją, wizją jest właśnie uprościć te zakupy przeciętnemu Kowalskiemu. W związku z tym wy teraz stajecie się częścią tej definicji. Wy, który wcześniej byliście firmą osobną od płatności, stajecie się częścią tej definicji, czyli będziecie pracować w rytmie, w jakim pracowały inne zespoły i będziecie współtworzyć jeden szeroko zdefiniowany produkt, będziecie współdzielić te same cele, ten sam backlog feature'ów, który będzie priorytetyzowany i będziemy wspólnie dostarczać to, co aktualnie dla naszego biznesu, w tym momencie szeroko zdefiniowanej domeny produktowej, będzie najważniejsze w danym punkcie w czasie. I okazuje się, że w przypadku projektowania organizacji tak zwany redukcjonizm, czyli wpajana nam przez lata zasada dziel i rządź, może przynieść nam wiele problemów organizacyjnych, może zmienić, zmniejszyć naszą skuteczność prowadzenia biznesu. Wąska definicja produktu wprowadza lokalną optymalizację, niezdrową rywalizację, utrudnia synergię, o której już właśnie mówiłem. Mamy swoje cele, mamy swoje backlogi, skupmy się na swoim, prawda? Dlatego w LeSS stawiamy na holizm, czyli przeciwstawne podejście, które ułatwia, ułatwia interakcję, wspiera synergię, spójność i oczywiście adaptacyjność całej tej grupy produktowej, czy całej organizacji, jeżeli tak szeroko zdefiniujecie produkt, definicję produktu. Um, I tyle. Dziś organizacje to nie są maszyny zdekomponowane na wymienne części, wiecie, sterowane przez jednego kierowcę gdzieś tam na górze. Są to polimorficzne organizmy, sieci interakcji, systemy, w których niezwykle istotny jest właśnie efekt interakcji elementów, z których się składają. Wiedzę na temat zarządzania innowacyjnymi, adaptacyjnymi organizacjami powinniśmy zatem czerpać nie z inżynierii, a bardziej z biologii. To jest może temat na inny odcinek. Jeżeli ktoś jest zainteresowany pogłębieniem tego tematu, odsyłam do przestudiowania tematu złożonych systemów adaptacyjnych i sprawdzenia, w jaki sposób te złożone systemy się zachowują. Na koniec ciekawostka. Jeśli pracujesz w Software House, to z pewnością jesteś częścią jakiegoś klientocentrycznego produktu, który zapewne leży poza granicami Twojej organizacji, bo tylko dostarczasz wiedzę i umiejętności. Więc ten produkt jest w rękach firmy produktowej, dla której Twoja firma realizuje pracę. Jeśli zależałoby Ci na dobrej współpracy z Twoim klientem, na szybkim bądź adaptacyjnym realizowaniu prac, mógłbyś spróbować wypracować z Twoim klientem właśnie szeroką definicję produktu lub szerszą. Nie mówię do granic całej organizacji, pewnie to nie byłoby od początku od razu możliwe, ale szerszą, która obejmowałaby nie tylko jakiś Twój jeden zespół, tylko być może parę zespołów, część Twojej firmy część firmy Twojego klienta, tak żeby stworzyć taką całą układankę, wchłonąć tą definicję, całą układankę tego, tej domeny, tego produktu. Wówczas moglibyście być częścią wspólnego celu, wspólnej strategii, grając w jednym tempie do wspólnej bramki, tworząc jeden wspólny biznesowy produkt. A w tym, jak wspólnie planować, kodzić, koordynować, dostarczać kolejne wersje produktu, podpowie Wam LeSS i zawarte w nim zasady i praktyki. Więc zachęcam do przyjrzenia się temu podejściu. Na stronie less kropka works przeczytacie dużo więcej na temat samej dynamiki tego procesu, w jaki sposób wiele, naście, dziesiąt czy nawet set zespołów byłoby w stanie pracować nad jednym szerokim produktem. To tyle na dziś teorii. Próbujcie rozszerzać własne definicje produktów, wprowadzając spójność, synergię do swoich firm. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.